Hej, witajcie na kanale czajna.pl. Zapraszam na recenzję smart grzejnika elektrycznego marki smartmi. Firma należy do ekosystemu Xiaomi i specjalizuje się w tworzeniu nowoczesnych i inteligentnych produktów domowych. Szukałem grzejnika, który zajmowałby mało miejsca i jednocześnie ogrzewał pomieszczenie około 10-15 metrów kwadratowych w miarę możliwie krótkim czasie. I tak oto właśnie natrafiłem na sprzęt od smartmi, który charakteryzuje się tym, że zajmuje właśnie mało miejsca, ma dużą moc grzewczą 2000 W oraz można nim sterować za pomocą smartfona i tworzyć różne scenariusze z urządzeniami z ekosystemu Xiaomi. Jaki to jest model, widzicie właśnie na dole ekranu. Na decyzję zakupu miał wpływ także fakt, że będzie możliwość zrobienia dla Was recenzji, która być może komuś się przyda, jeśli stanie przed właśnie takim podobnym wyborem. Dla osób, które wolą poczytać, zapraszam na stronę czajna.pl, na której znajduje się recenzja tekstowa oraz kupony rabatowe. Link zostawię w opisie pod filmikiem. Na początku trochę o kosztach i gdzie najlepiej kupić grzejnik smartmi. Otóż w moim przypadku najszybciej i najbardziej korzystnie finansowo wychodziło w sklepie geekbuying.pl. Można tam go aktualnie zakupić za kwotę w okolicach 500 zł. Link zostawiam w opisie pod filmikiem. Uważam, że nie jest to wygórowana kwota w stosunku do tego, co oferuje. Czasami w sklepie dostępne są kody rabatowe i wtedy na pewno będzie można trafić jeszcze lepszą cenę. Jeśli takie kody się pojawią, to na pewno podzielę się z Wami na stronie czajna.pl. Dostawa była z niemieckiego magazynu i zajęło to 3 dni kurierem DHL bez żadnych dodatkowych kosztów. Jeśli chodzi o geekbuying.pl, to nie jest to mój pierwszy zakup w tym sklepie. Z moich obserwacji wynika, że mają bardzo konkurencyjne ceny w stosunku do innych sklepów i można dogadać się z nimi w języku polskim. Dużym plusem jest to, że produkty wysyłane są z europejskich magazynów. Zazwyczaj jest to Polska lub Niemcy i co najważniejsze, mają dwuletnią gwarancję. Z tego, co udało mi się znaleźć na stronie, to posiadają własne centrum serwisowe w Europie i w związku z tym nie ma konieczności wysyłania sprzętu do Chin. Urządzenie przychodzi w dużym kartonowym pudełku o wadze około 6 kg, wewnątrz którego znajdziesz instrukcja w języku chińskim, pilot do sterowania plus bateria, grzejnik smartmi oraz adapter z przejściówką na europejskie gniazdka, ponieważ grzejnik ma chińską wtyczkę. Pionowy grzejnik elektryczny smartmi wykonany jest z połączenia poliwęglanu i tworzywa ABS. Materiał ma odporność na ciepło i dobre właściwości wytrzymałościowe. Użyte materiały sprawiają, że nie wydzielają się żadne nieprzyjemne zapachy czy szkodliwe substancje nawet podczas osiągania wysokich temperatur.
Dodatkowo posiada czujnik ochrony przed przegrzaniem oraz kontrolę pozycji pionowej. Jego wymiary to takie, jak widzicie właśnie na dole ekranu. Grzejnik umieszczony jest na podstawce wyposażonej w antypoślizgowe nóżki. Dodatkowo znalazło się tam miejsce na schowanie kabla zasilającego z chińską końcówką. Z tyłu znajduje się przełącznik zasilania oraz podstawowe parametry w języku chińskim, jak model, moc, napięcie i tym podobne. Powyżej natomiast znajduje się wlot powietrza zakryty osłonką z taką siatką, która pełni rolę filtra zatrzymującego kurz jak w odkurzaczu. Osłonę można łatwo zdemontować, gdyby zaszła na przykład potrzeba dostania się do środka urządzenia. Z przodu znajduje się metalowa siatka, przez którą przepływa podgrzane już powietrze o mocy 1200 lub 2000 W. Siatka podczas ogrzewania nie jest aż tak gorąca, by można było się poparzyć. Natomiast po wyłączeniu potrzebuje jedynie chwili do ostudzenia. Grzejnikiem można sterować bezpośrednio z panelu sterowania na urządzeniu, pilotem dołączonym do zestawu lub aplikacją Mi Home. Jeśli chodzi o panel sterowania, to niestety opisy są w języku chińskim, ale nie ma tutaj wielu funkcji, więc łatwo jest się domyśleć, co do czego jest przypisane. Przyciski na panelu są dotykowe, a samo sterowanie wygląda w następujący sposób. Przycisk na samej górze pełni rolę włącznika oraz zmiany trybu pracy. Długie przytrzymanie włącza lub wyłącza urządzenie. Nie jest to całkowite wyłączenie. Tutaj urządzenie przechodzi w tryb czuwania, tak żeby można było na przykład odpalić to z pilota lub z aplikacji. Natomiast pojedyncze dotknięcie przycisku zmienia tryb pracy. Ciepłe powietrze o mocy 1200 W oznaczone jest diodą po lewej stronie, tak jak widzicie właśnie teraz na filmiku. Natomiast druga dioda od lewej oznacza gorące powietrze o mocy 2000 W. Przycisk z ikoną zegara oznacza czas, po którym urządzenie ma przejść w tryb uśpienia. Jest to od 1 godziny do 8 godzin, czyli działa na przykład przez 1 godzinę i następnie się wyłącza. Kolejny przycisk to uruchomienie nawiewu w jednym stałym kierunku lub w ruchu obrotowym z 90-stopniowym kątem pracy. Na samym dole znajduje się przycisk odpowiedzialny za wyłączenie podświetlenia wszystkich diod na panelu lub włączenie blokady przycisków, czyli jeśli ktoś będzie chciał włączyć jakąś funkcję, to nie będzie takiej możliwości, będzie słychać tylko krótki sygnał dźwiękowy oznaczający blokadę rodzicielską. Grzejnik wyposażony jest w ceramiczny element grzewczy PTC z dopływem ciepłego powietrza o zasięgu do 1,5 metra. Podobne zastosowanie można znaleźć na przykład w suszarkach lub w klimatyzatorach. Wykorzystanie takiego elementu grzewczego zapewnia wysoce wydajne źródła ciepła w stosunku do rozmiarów. I tutaj ten model grzejnika pozwala nagrzać się w 3 sekundy i uzyskać maksymalną moc 2000 W w 10 sekund. Urządzenie wykorzystuje wentylator do wytworzenia tzw. konwekcji, czyli inaczej ruch powietrza.
Umieszczone za elementem grzejnym śmigło wentylatora przez szczeliny wylotowe wypycha ogrzane powietrze na zewnątrz o mocy 1200 lub 2000 W. Pomimo działania na zasadzie wylotu powietrza, urządzenie pracuje bardzo cicho i tutaj poziom hałasu podczas pracy wentylatora mieści się w granicach 36 dB. Praktycznie nie słychać pracy tego urządzenia. Sami zresztą posłuchajcie, jak pracuje na największym trybie grzania. W trybie o mocy 2000 W temperatura w pokoju o wielkości około 15 m2 zwiększyła się o 5 stopni w czasie 40-50 minut. Jeśli chodzi o zużycie energii w trybie gorącego powietrza, to powinno zużywać około 2 kW na godzinę, natomiast według listwy zasilającej Xiaomi, która ma monitoring zużycia energii, zostało zużyte 1,5 kW w ciągu jednej godziny, czyli koszt zużycia energii w ciągu jednej godziny wynosi około 1 złotówki. Natomiast w trybie ciepłego powietrza wychodzi połowa tej kwoty i też spokojnie można ogrzać małe pomieszczenie w podobnym czasie. Grzejnik SmartMi można obsługiwać w aplikacji Mi Home i tworzyć scenariusze z innymi urządzeniami z ekosystemu Xiaomi. Funkcjonalność aplikacji nie różni się praktycznie niczym od pilota i panelu sterowania na grzejniku. Plusem aplikacji jest zdalne uruchamianie z dowolnego miejsca za pomocą sieci domowej oraz możliwość ustawienia harmonogramu włączania, wyłączania o określonej porze i tworzenie scenariuszy, ale tutaj wymagana jest bramka oraz czujniki od Xiaomi. Można na przykład ustawić temperaturę, według której urządzenie ma się włączyć lub wyłączyć. Jeśli chodzi o działanie aplikacji w praktyce, to kilka razy straciłem połączenie z urządzeniem i zdarzało się także, że podczas uruchamiania wybranych funkcji włączały się na urządzeniu z opóźnieniem, być może ze względu na chiński serwer. Jeśli chodzi o plusy, to na pewno minimalistyczny design i jakość wykonania. Potrafi nagrzać się w 3 sekundy, bardzo ciche tryby pracy, możliwość sterowania pilotem lub zdalnie aplikacją Mi Home. Plusem jest także możliwość nawiewu w ruchu obrotowym z 90-stopniowym kątem pracy. Natomiast do minusów zaliczyłbym to, że czasami zdarzało się, że sterowanie z aplikacji działało z opóźnieniem. Nie ma płynnej regulacji temperatury, ale można to rozwiązać, tak jak wcześniej wspominałem, przy użyciu scenariuszy z czujnikiem temperatury Xiaomi Aqara. I ostatnim minusem, który bym tutaj dodał, to instrukcja oraz opisy w języku chińskim. Podsumowując, grzejnik od SmartMi to małe, kompaktowe urządzenie z dużą mocą grzewczą 2000 W.
oraz możliwością sterowania w aplikacji Mi Home i tworzenia w niej różnych scenariuszy z innymi urządzeniami należącymi do ekosystemu Xiaomi. Ma kilka minusów jak chińskie oznaczenia oraz lekkie opóźnienie w aplikacji, ale jeśli chodzi o całokształt, to zdecydowanie mogę polecić. Na koniec zapraszam do odwiedzania strony czajna.pl, na której znajdziecie wiele ciekawych recenzji oraz kuponów rabatowych do chińskich sklepów. Zachęcam także do komentowania, zostawiania łapek w górę oraz do subskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.